Dziękuję i wybieram się do Tokio na końcóweczkę mistrzostw już osobiście.
A ja się nazywam Przemysław Pozowski, to był magazyn Jeszcze Więcej Sportu, przy którym pomagał Miłosz Nałęcz-Staniszewski, realizował go Adam Szuraj, a za chwilę TOK 360. Do usłyszenia po 18:30 w Sport 360.
Sponsorem programu był właściciel pięciogwiazdkowego hotelu Grand Lubicz Uzdrowisko Ustka. Więcej na grandlubicz.pl.
Reklama.
Kamper spakowany? Jedziemy?
Tak, tylko ten kręgosłup. Och, muszę wziąć jakąś tabletkę na ból.
Znowu? Przecież już brałeś.
Ale działała za słabo i za krótko.
Lepiej weź Opokan Max z podwójną dawką substancji. Opokan Max to silny lek na bóle kostno-stawowe, mięśniowe i reumatyczne i działa aż do 24 godzin.
Tabletka zawiera 15 mg meloksykamu. Do stosowania u dorosłych, gdy zastosowana dawka 7,5 mg meloksykamu była niewystarczająco skuteczna w krótkotrwałym leczeniu zaostrzeń objawów chorób reumatoidalnych, takich jak reumatoidalne zapalenie stawów. Aflofarm to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
No i jak twój kręgosłup?
Znakomicie, bo wziąłem Opokan Max.
Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Za kierownicą liczy się każdy szczegół. Znaki, piesi, reakcje innych. Gdy widzisz wyraźnie, jedziesz bezpiecznie. Dobre widzenie to pewność i komfort na drodze, w pracy i na co dzień. Teraz przy zakupie okularów do korekcji wzroku mamy do 50% zniżki na soczewki okularowe, w tym progresywne. Do zobaczenia w Vision Express. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podmiot prowadzący reklamę Vision Express SP Spółka z o.o. Lista producentów wyrobów medycznych i regulamin akcji dostępne na visionexpress.pl.
Cześć, tu Małgorzata Rozenek-Majdan. W świecie, w którym każdy gra swoją rolę, ja szukam ludzi prawdziwych. Takich, którzy nie boją się powiedzieć, tak, to jest właśnie moja historia. W moim podcaście Z bliska poznasz ludzi, którzy mają coś do powiedzenia i mówią to prosto z serca. Bez filtra, bez scenariusza, bez wygładzania. Chcę, żebyś usłyszał ich tak jak ja. Z bliska. Już jesienią, tylko na gazeta.pl.
Atopowe zapalenie skóry, reakcja alergiczna, pokrzywka? Nie musisz się znać. Zastosuj Maxicortan. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę w pieczeniu i swędzeniu skóry.
1 gram kremu zawiera 10 mg hydrokortyzonu octanu miejscowo w stanach zapalnych skóry różnego pochodzenia, przede wszystkim o podłożu alergicznym o średnim nasileniu, które reagują na glikokortykosteroidy. Aflofarm. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przeceny na urodziny w Media Expert, a do tego na produkty objęte promocją do 40 rat 0% i w tym roku nie płacisz. RRSO 0%.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
Jola szczupła, Jola szczupła.
To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie, po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka.
Reklama.
Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Wtorek, 16 września, jest 16.
Wezwanie na przesłuchanie byłego ministra sprawiedliwości odsłona ósma.
W tym druga przy udziale służb. Sąd znowu zgodził się na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie Ziobry przed komisję do spraw Pegasusa.
Izrael równa z ziemią, miasto Gaza.
Jednocześnie niezależna komisja ONZ oskarża izraelski rząd o ludobójstwo.
Na koncie miał mnóstwo niezapomnianych ról.
Żądło, Wszyscy ludzie prezydenta, Wielki Gatsby.
W wieku 89 lat zmarł Robert Redford.
Radio TOK FM, pierwsze radio informacyjne TOK 360. Marietta Wiśniewska, Adam Ozga, zaczynamy.
Dzień dobry. Wojsko wynagrodzi straty mieszkańcom uszkodzonego domu w